E... <laughs>
It's official. You suck.
Dobra. Muszę... Muszę się wyleczyć. Hmm. Mam... Znalazłem atak Thunder Attack, ale to nie jest to samo co Sky Thunder Nis, więc to jeszcze jest coś innego. No popatrz. Hmm. Zaiste ciekawy. Ale skoro już tu jestem, a już prawie się wyleczyłem, może stworzę coś, co mogłoby mi się przydać. Mm. A może nie? Dobra. Nie wiem, czy będę tutaj tworzyć wszystkie nowe przedmioty, czy na innej postaci będę to wszystko tworzyć, bo tutaj by mi się po prostu nie opłaciło, ale i tak stworzę sobie, bo to akurat jest łatwo i tanio wykonać. Stone Knife oraz Wooden Saw. Aha, zapomniałem. Oraz Coconut Basin. A z pozostałych kokosów stworzę połówki kokosów, które po prostu sobie lepiej radzą z leczeniem. Co się zdecydowanie przyda. Tak, Coconut Basin. Możemy tu wykonać kolejne przedmioty, ale i tak większość z nich to jakieś przedmioty, które leczą i to nie najgorzej. Aczkolwiek nie mam pojęcia, jak je wykonać. A, dobra, już wiem. Nie, nadal nie wiem. Będzie mnie tu interesowało, jeśli w ogóle, kilka przedmiotów, które... Właśnie te trzy przedmioty, o których później. Tutaj można też zmienić, wytworzyć, wytworzyć. Hmm. Aha. Ciekawe. Można zmienić wygląd swojego namiotu, tego zewnętrznego wyglądu. Tutaj, ale nie bardzo wiem, skąd to dorwać. Ale dobrze, że to znalazłem. Znajdziemy tu też kilka... Yy, nie kilka. Znajdziemy tu też przedmioty. Będziemy mogli wy wytworzyć te przedmioty, które, którymi zmienimy kolory naszych... Yy, kolor włosów, kolor oczu, kolor... Yy, kolor... Czego to jest? Kolor skóry oraz kolor ubrań albo bielizny po prostu.
I tak, gdzie podziały się y, piła oraz y, nóż kamienny? Drewniana piła i oraz kamienny nóż. Ano, w naszym ekwipunku musimy je przenieść na nasz stół, warsztat, cokolwiek. Ale gdzie ja podziałem piłę? Hmm. Nie, serio, gdzie ja to podziałem? Nie, serio. Aha, tak, czegoś tam nie wytworzyłem, <laughs> jak głupi. I tak, teraz oprócz Work Platform mamy Stone Knife. I żebyśmy nie mieli zbyt wielkiego burdelu, teraz poszczególne narzędzia są segregowane. I tak, co możemy stworzyć kamiennym nożem? Ano sushi, drewniany most, dzięki któremu będziemy mogli przejść przez wulkan. Wspominałem już kiedyś, że ta gra potrafi sama siebie spoilerować. Kilka różnych mechanizmów, jakieś przedmioty oraz to, co... Yy, boat? Raft? Ja... Aha, nie mam tej, tych designów. No, już myślałem, że to... Nie wiem. Nieważne. <clears throat> Możemy tu też pociachać drewno, w tym... A także wytworzyć e, magazyn. Za pierwszym razem zapomniałem o tym, mało tego, wytworzenie go jest takie tanie i proste, że e, naprawdę później długo się biłem w głowę, czemu nie pomyślałem o tym. Bawiłem się w jakieś tworzenie komód, gwoździe, nie gwoździe, różne inne pierdoły. Naprawdę byłem głupi. Ale to, co najczęściej będziecie ze Stone Knife robili, to cięli drewno, a także cięcie zwykłego drewna na drewno na opał. I to jest najpopularniejsze, co z tym zrobimy. Yy, cięcie. Okej, ruszamy dalej. Jak widzicie, mam nadzieję, że o tym nie mówiłem. I tak wbiłem się w walkę. Cięcie. A to... Aha. A, i kiedy mamy założony ten, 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 ten pistolet, nie możemy używać gwiazdki. To dobrze mieć na uwadze. Ała! Dobre to. Hmm. Chyba mam jakieś drobne lagi. Oho. O, dobra.
Czasami używanie automatycznego ataku, czyli tego po prostu klikanie w środek okręgu, nie jest zbyt mądrym rozwiązaniem, bo wtedy może zaatakować nie tak jak chcemy. I znów muszę uciekać do namiotu. A nie, wiecie co? Pieprzyć to. A nie, to inne, do tego, dobra. Eee, smacznego, smacznego. O. Dobra, tak lepiej. Widzicie być może na minimapie jeszcze dwa znaki zapytania. Oznacza to, że jeszcze dwa questy tu się znajdują, ale nie chcę się nimi zajmować, gdyż do tamte miejsca są zbyt niebezpieczne. A co tutaj jest? No tak, tutaj doszliśmy do momentu, w którym walczymy z kurczakami, a ja mam o połowę mniejszy poziom od nich. To naprawdę nie jest mądre z mojej strony. Wiemy. Ała! Chcecie mnie zabić? Tak, będę musiał trochę... Wiecie, myślę, że to chyba by było na koniec w tym odcinku. Z questów nie jestem w stanie zbyt wiele zrobić. Prawdopodobnie gdzieś pójdę i podekspię trochę. Albo więcej. Powiem wam jeszcze tylko... Jeżeli mamy założony pistolet, nie możemy... Niektóre umiejętności możemy użyć tylko z konkretnymi broniami. Na przykład gwiazdkę możemy użyć tylko mając, używając pięści, yy, miecza, czyli dowolnej, dowolnej broni białej oraz yy, magicznego kija. Nie możemy użyć włóczni. Yy, nie, to włócznia też podchodzi pod broń białą. Yy, w każdym... Gra utrudnia mi wytłumaczenie tego. Możemy użyć mieczy. Pod ikonką miecza kryją się miecze, kije, topory. Tej gwiazdki na przykład nie możemy uczy-, użyć z włócznią, tak mi się wydaje, łukiem oraz bronią palną. Dobrze mieć to na uwadze. Tak dla porównania włócznia chyba jednak podchodzi pod broń białą, czyli dobrze tłumaczyłem. Dla porównania kamienną ścianę możemy użyć z każdym typem uzbrojenia.
To dobrze mieć to na uwadze, ponieważ czasem może nam to wypaść z głowy. Na innej postaci Xiaolan u mnie jest uzbrojona w łuk i też nie może używać gwiazdki. Co w sumie wtedy już jest bezużyteczne, bo łuk zwykłym atakiem robiła więcej niż jakąś tam gwiazdkę. W każdym razie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja muszę podekspić tą postać, o ile nie zapomnę. Teraz się tym nie zajmę, bo późno już. Nagrywałem chyba z pół godziny, ale większość z tego pójdzie do wycięcia, więc chyba będzie tylko jeden odcinek. No niestety. W każdym razie, ja się z wami żegnam. See ya!